Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza. Najmilszy, trwaj w tym, czego się nauczyłeś i co ci powierzono, bo wiesz, od kogo się nauczyłeś. Od lat bowiem niemowlęcych znasz Pisma Święte, które mogą cię nauczyć mądrości, wiodącej ku zbawieniu przez wiarę w Chrystusie Jezusie. Wszelkie Pismo jest przez Boga natchnione i pożyteczne do nauczania, do przekonywania, do poprawiania, do wychowywania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, przysposobiony do każdego dobrego czynu. Zaklinam Cię na Boga i Chrystusa Jezusa, który będzie sądził żywych i umarłych, oraz na Jego pojawienie się i na Jego królestwo. Głoś naukę, nastawaj w porę i nie w porę. Wykazuj błąd, napominaj, podnoś na duchu z całą cierpliwością w każdym nauczaniu. Oto Słowo Boże.
Alleluja, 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 alleluja. Żywe jest Słowo Boże i skuteczne, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak, ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie nachodziła mnie bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co mówi ten niesprawiedliwy sędzia. A Bóg czy nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego? I czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Oto słowo Pańskie.
Należy się modlić. Należy się modlić nieustannie i wytrwale. Co nam, moi drodzy, ksiądz może powiedzieć i co przypomnieć? To właśnie, nie tylko nam, ale i sobie samemu. Należy się modlić wytrwale i nieustannie. I o tym trzeba sobie nieustannie przypominać, tak jak przypomina nam w tę, co prawda, misyjną niedzielę, a właśnie jako misyjną niedzielę liturgia słowa, która mówi o tym, że trzeba się modlić. Na początku mamy fragment z Księgi Wyjścia. Fragment, który jest bardzo trudno ulokować historycznie i powiedzieć dokładnie, kiedy miała miejsce ta walka. I chyba nie jest to zbyt istotne. Ten fragment jest fragmentem, który jest także pewną opowieścią, przypowieścią, a nawet można powiedzieć swoistym paradygmatem, którego trzeba się trzymać. Walka zbrojna jest obrazem walki duchowej, realnej walki duchowej, z jaką mamy do czynienia. Na wysokościach i pośród mocy, ale także w naszym własnym sercu, bo trzeba walczyć z takim podejściem, które stawia mnie samego w centrum, a Pana Boga na drugim miejscu. A więc kwestia pierwszego przykazania, a więc kwestia tego, aby miłować Boga całym sercem, całą duszą, całym umysłem i całym życiem i do tego jeszcze miłować bliźniego swego bardziej niż siebie samego, bo miłować tak jak Chrystus umiłował, aż do ofiary z siebie. I o to walczą. I zauważamy w tej walce, że wygrywają wtedy, kiedy Mojżesz ma wzniesione ręce ku górze. Mojżesz, który jest przywódcą, ale najbardziej przywódcą duchowym, choć także można powiedzieć przywódcą ludu, a więc również w sensie politycznym i społecznym. Ma ręce wzniesione i czego uczymy się z tej opowieści z Księgi Wyjścia? Że trzeba się modlić nieustannie, bo gdy opuszczał ręce, to zaczynali przegrywać. I to jest bardzo konkretne wezwanie. Dalej, trzeba sobie pomagać w tej modlitwie. Jesteśmy rozumni i wolni i mamy świat dookoła stworzony, możemy z niego korzystać. A więc oni skorzystali, bo znaleźli kamień, na którym posadzili Mojżesza, stanęli jeden po prawej, a drugi po lewej stronie, tak że było łatwiej utrzymywać wzniesione ręce Mojżesza.
Ale mają być wzniesione. I jak zauważamy, mają być wzniesione nie tylko środkami technicznymi, ale są potrzebni ludzie, którzy pomogą trzymać te ręce w górze, aby nie omdlały. A więc mamy sobie wzajemnie pomagać w naszej modlitwie. Znajdujemy różne sposoby, bardzo nowoczesne, najróżniejsze aplikacje w naszych telefonach komórkowych, w naszych komputerach, które nam przypominają o modlitwie, pomagają za tą modlitwą biec. I to są często bardzo dobre rozwiązania, ale rozwiązania technicznego nie zastąpi modlitwa serca i nie zastąpi także pomoc drugiego, a więc zachęcanie się wzajemnie i wspomaganie. Bo co prawda Mojżesz ma wzniesione ręce, ale wzniesione ręce Mojżesza są zasługą Aarona i Hura, którzy stoją po obydwu stronach, a więc to oni mają wzniesione ręce, każdy po jednej ręce Mojżesza ma wzniesionej, tak, że uczestniczą w tej modlitwie Mojżesza nad ludem, który ma opowiadać się po stronie Pana i ma nie ustawać w tej walce. Obraz ewangeliczny, który się przypomina, to chodzenie Piotra po wodzie. A nieustanna modlitwa może się wyrażać właśnie w tym, może mieć jako swój obraz to, żeby utrzymywać się cały czas ponad powierzchnią, żeby nie tonąć, nie dać się zakryć nawet bardzo wysokimi falami, ale żeby cały czas wychodzić z nich, żeby starać się iść ku górze, bo to iść ku górze zwraca naszą myśl zawsze ku Panu Bogu. Ewangelia świętego Łukasza wprost mówi, że Jezus zachęcał swoich uczniów, a więc to ksiądz tylko pełni funkcję, którą powierzył mu Jezus Chrystus, jeśli przypomina o tym, że trzeba się modlić i nie ustawać, bo Jezus każdego z nas, każdego z uczniów wzywa do tego, abyśmy nieustannie się modlili. I historia, którą nam przedstawia, jest historią dramatyczną. Przede wszystkim jest historią dramatyczną tego sędziego, bardziej niż dramatyczną historią tej wdowy. Wdowa powinna móc liczyć oczywiście na pomoc każdego człowieka, zwłaszcza że Pismo mówi, że to Pan sam jest obrońcą wdów i sierot, a więc każdy powinien im przyjść z pomocą, a w szczególności ten, komu się powierza urząd dbałości o innych, porządkowania rzeczywistości społecznej, bo temu służy prawo, rozsądzania spraw, urząd w istocie królewski, bo przecież Salomon król znany jest przede wszystkim z tego, że był mądry, a ta mądrość wyrażała się przede wszystkim w tym, że umiał rozstrzygać sprytnie, poważnie, roztropnie, mądrze spory sądowe.
Natomiast ten sędzia nie bierze kobiety w obronę, nie chce jej wziąć w obronę i nawet dwa razy w tej przypowieści, którą mówi, czy może opowieści, być może Pan Jezus ma kogoś konkretnego na myśli, nie nazywa go z imienia, ale dwa razy mówi o człowieku, który jest sędzią, który ani Boga się nie boi, ani ludzi nie poważa. A więc nie zwraca uwagi na nikogo. Uważa, że on jest najważniejszy. Tu jakby ten grzech pierworodny, postawienie siebie w miejscu Pana Boga i całego świata, prawda, jest spotęgowany. On uważa, że jest Panem tego świata. Co więcej, uważa, że jest Panem rozstrzygania wszystkich sporów. Pan Jezus dwa razy się to pojawia, nie boi się, bo to jest najpierw opowiedziane o nim, a później zauważamy, że on sam o sobie mówi, chociaż Boga się nie boję, zdaje sobie tego doskonale sprawę. Co więcej, jest tego dumny. To jest jeszcze dalszy krok na drodze tej wewnętrznej demoralizacji, degrengolady owego człowieka. On jest dumny z tego, że Boga się nie boi i nie poważa ludzi. Jest dumny z tego, że jest sam sobie i ma takie poczucie mocy, poczucie władzy. Ksiądz diakon jakby zająknął się, mówiąc, że obroń mnie przed nieprzyjacielem, a tu jest w tym tłumaczeniu przed przeciwnikiem. Tu jeszcze tłumaczenie jest bardziej łaskawe dla całej historii, bo to jest tylko przeciwnik sądowy. Więc można powiedzieć, że sprawa nie była aż tak dramatyczna być może w przypadku wdowy. No ale ten sędzia nie wykonywał swojego urzędu. I tu już akurat nasi egzegeci tłumaczenia nie poprawiali dalej, ale zarówno tekst grecki, jak i tekst łaciński używa jednak określenia nieprzymiotnikowego niesprawiedliwy sędzia, tylko wskazuje rzeczownikowo sędzia niesprawiedliwości. Sędzia niesprawiedliwości, czyli sędzia, który nie jest sędzią sprawiedliwości, tylko jest sędzią przeciwieństwa sprawiedliwości. A więc sprzeniewierzył się całkowicie i służy nie temu, do czego został powołany. Sprzeniewierzył się swojemu urzędowi, sprzeniewierzył się temu, kim jest tak naprawdę, kim się stał i po co jest. Sprzeniewierzył się sensowi własnego życia, sensowi swojej misji. Sprzeniewierzył się prawu, które powinno pozostawać w związku z uczciwością, sprawiedliwością, z moralnością. Ale nawet taki sędzia, jeśli jest nieustannie proszony i nachodzony przez tę kobietę, która jest wystarczająco pokorna, to nam pokazuje kolejny element modlitwy, pokora w modlitwie. Ona nie przychodzi do niego i nie żąda, bo mi się należy, tylko prosi go. Prosi go o coś, co jej się należy.
Ale prosi go z pokorą o łaskę, o łaskawość, ponieważ ona też wie, że on się Boga nie boi, ani ludzi nie poważa, tym bardziej jej nie poważa. I nie poważa nawet swojej własnej pracy, i nie poważa swojej misji, i nie poważa bycia sędzią. A on jednak, ponieważ jest ona natarczywa, prosi z pokorą, wytrwała, grzeczna, elegancka w stosunku do niego, bierze ją w obronę. Nasza modlitwa powinna być wytrwała. Musimy sobie o tym przypominać. My się bardzo szybko i chętnie zniechęcamy. Przychodzą wątpliwości, czy Pan Bóg nas słucha, czy w ogóle do takich naszych drobnych spraw może przykładać swoje ucho, czy to nie są kwestie, których nie warto Mu powierzać, a może jest daleko, a może ma inne sprawy, a może myśmy coś złego zrobili i Pan Bóg teraz chce nas ukarać, nie wysłuchawszy naszej modlitwy. Pan Bóg wzywa nas do tego, byśmy z Nim byli w kontakcie. I teraz powstaje pytanie podstawowe już nas jako uczniów Chrystusa, jak zadbać o tę modlitwę wytrwałą i nieustanną. Oczywiście, że mamy różne zwyczaje modlitewne. Przypominają nam o tym aplikacje, a przede wszystkim plan dnia, modlitwa poranna, modlitwa wieczorna, rachunek sumienia, msza święta niedzielna, czasami nawet msza święta codzienna. Przypominają nam godziny brewiarzowe, liturgia godzin, a więc modlitwa psalmami. Przypomina nam różaniec, na który zwracamy szczególną uwagę w październiku, ale przecież nie tylko w październiku go odmawiamy. I koronka do miłosierdzia Bożego nie tylko dlatego, że jesteśmy stąd, gdzie przyszła Helenka Kowalska. Ale różne aplikacje, które przypominają nam o godzinach i o Aniele Pańskim i przypominają nam o tym, żeby wznieść myśl do Pana Boga i obrazki, które mamy i krzyżyki w różnych miejscach, gdy mamy sami je poustawiane i kiedy przejeżdżamy koło kościoła, koło krzyża przydrożnego, koło jakiejś figury świętego, która to figura od razu powoduje, że nasza myśl biegnie ku Bogu. Ale to wymaga naszego skupienia. Chodzi jeszcze o to, żeby nasza modlitwa rozwijała się w nas wtedy, kiedy jesteśmy skupieni na czym innym, na pracy, na rozstrzyganiu jakichś problemów, konfliktów, kiedy zajęci jesteśmy naszymi własnymi kłopotami albo przejmujemy się kłopotami innych. I tutaj drugie dzisiejsze czytanie. Trwaj w tym, czego się nauczyłeś i co ci powierzono. Od lat bowiem niemowlęcych znasz Pisma Święte, które mogą się cię nauczyć mądrości wiodącej ku zbawieniu przez wiarę w Chrystusa Jezusa.
Jest konkretne wezwanie do tego, aby wracać do Pisma Świętego, aby wracać do Słowa Bożego, aby do Boga mówić Jego słowami. A więc zwracamy się modlitwą Ojcze Nasz, której nas nauczył sam Pan Jezus. Zwracamy się modlitwą Zdrowaś Maryjo, która pochodzi z kart Pisma Świętego. Modlimy się psalmami. Modlimy się psalmami jednak tak, jak modlił się Jezus Chrystus. Włączamy się w Jego modlitwę, używając tych poetyckich tekstów, które są w stanie wyrazić radość, smutek, wesele, triumf, przygnębienie. Są modlitwą grzesznika, są modlitwą człowieka, który prosi o przebaczenie, prosi o miłosierdzie, prosi o łaskawość dla kogoś innego, cieszy się z zwycięstwa, cieszy się z powodzenia władzy i tak dalej. Pismo Święte, powrót do Pisma Świętego, otwieranie Pisma Świętego jako modlitwy. Ale po to, by Pismo Święte było w nas, by Słowa Boże były w nas, by one nam się przypominały, by w nas żyły i by w nas krążyły. I to jest nieustanna modlitwa. Ale idąc jeszcze głębiej, trwaj w tym, to jest wezwanie do tego, by te wewnętrzne ręce modlitwy były wzniesione. Żeby one nie omdlewały, żeby one miały swoje konkretne podpórki poprzez nasze działanie, które podejmujemy, ale przede wszystkim, by nasze serce, by nasze wnętrze było skierowane cały czas ku Panu Bogu. My nie głosimy systemu moralnego, my nie głosimy przykazań, my nie głosimy wymagań. My głosimy to, że Bóg jest z nami cały czas. Że od samego wnętrza naszego jesteśmy z Nim związani i w Niego wszczepieni. W związku z tym przez wiarę, która wyraża się w naszej modlitwie, mamy bezpośredni dostęp do Boga w Chrystusie i jako wspólnota razem. I to są te ręce podniesione, które trzymamy sobie nawzajem i wspieramy się w tym wszystkim. Ważne, żeby moje serce było zatopione w Bogu cały czas i zwrócone ku Bogu. I wtedy, kiedy zauważam, że moje serce gdzieś się zapomni, serce nieprzypilnowane i samo jakoś niewytrenowane w czynieniu dobra, a więc nieprzyzwyczajone do cnoty, nienauczone cnoty, gdzieś zdrzemnie się na moment, to potem mam do siebie pretensje, że tu zawiodłem, że tu dopuściłem się jakiegoś grzechu lekkiego, albo nie daj Boże grzechu ciężkiego. Bo gdzieś serce przysnęło, nie było całkowicie ku Panu zwrócone, tylko pobiegło w inną stronę. I w istocie o to chodzi w modlitwie. Aby ta modlitwa była nieustanną modlitwą serca, która podpiera się, wyraża się w tych naszych momentach spotkania. Aby nasze całe wnętrze było zwrócone ku Bogu.
Aby napominać w porę i nie w porę. I w związku z tym, skoro jest modlitwa serca, abyśmy nieśli tę modlitwę w naszym powołaniu. W naszym powołaniu najpierw, by być jak człowiek dla drugiego człowieka. By być jak chrześcijanin dla drugiego człowieka. By realizować nasze powołanie ojcowskie, macierzyńskie, by realizować nasze powołanie życiowe, małżeńskie, kapłańskie, zakonne, do życia samotnego, nauczycielskie, lekarskie, prawnicze, inżynierskie, dziennikarskie, do wykonywania konkretnych usług dla innych, żeby im pomagać, do tego, żeby produkować dla innych, żeby dostarczać innym, a więc by przez naszą pracę właśnie wyrażał się nasz stosunek do Pana Boga i wtedy nasza praca jest modlitwą. I ta nieustanna modlitwa serca ma znaczenie dla wszystkiego na zewnątrz. I to jest droga pozytywna, którą nam pokazuje dzisiejsze słowo. Żyć słowem, dbać o słowo, po to, żeby serce żyło słowem i żeby tym, co żyje serce, było całe nasze życie. Można oczywiście zacząć zastanawiać się, co wtedy, kiedy człowiek zdrzemnie się, zaśnie, myślę nie o fizycznym śnie, ale o tym, że serce nie czuwało. Ale przykładów na to mamy bardzo wiele. Najgorszym przykładem jest ów sędzia niesprawiedliwości. Bo droga tej równi pochyłej jest właśnie ku temu, że człowiek sam sprzeciwi się sobie, swojemu własnemu ludzkiemu, chrześcijańskiemu, ojcowskiemu, macierzyńskiemu, kapłańskiemu, małżeńskiemu, zakonnemu powołaniu, jeśli nie będzie dbał nieustannie o kontakt z Bogiem, który wyraża się w modlitwie. I także to nasze wyznanie wiary jest modlitwą o to, by wiara nasza była mocna, a serce czuwające.